Siemano mordy, z tej strony maniakpiro i, i kto jest ze mną?
Weteran, siemano.
Tak, słuchajcie mordeczki, witamy was serdecznie na kogo kanale?
Maniaka Piro.
Nie.
Nie? Marcinatora.
Tak jest, Marcinatora, zgadza się. E, słuchajcie mordeczki, mamy tutaj do przetestowania, już wam pokazujemy. Są to dymy, które żeśmy zakupili gdzie, weteran? Gdzie żeśmy byli?
Yy, w Pyro Moravii.
Tak jest. Są to dymy produkowane e, przez Morawię. E, I wzięliśmy je po prostu do testu, żeby je przetestować, czy... E, no zobaczyć po prostu jakie są. Są to dymy na zawleczkę metalowe. E, jeżeli nam się spodobają, ceny jeszcze nie znamy. Jeżeli cenę znamy, to już się wyświetli na ekranie. Jeżeli się nie wyświetli, to jeszcze nie znamy. Żeby po prostu te dymy wprowadzić na sklep Fajerwerki Biegun.
No, my jako pierwsi.
Także ten. Tak, my jako pierwsi testujemy je na, jakby na kanale u Marcinatora. Wydaje mi się, że chyba nikt z youtuberów ich nie testował, bo przyjrzałem tego, przyjrzałem już YouTube'a i nie znalazłem owych dymów. Mamy tutaj tak, kolor czarny, czarny się różni, bo jest chyba mniejszy od pozostałych.
Mniejszy, no, mniejszy.
Później mamy biały.
Niebieski, żółty, czerwony, zielony i pomarańczowy.
I co można o nich powiedzieć? Nie mają jeszcze instrukcji polskiej, ale jeżeli będą sprowadzone do Polski, to Morawia oczywiście da y, nadruk, czy tam etykieta y, po, po polsku. Y, Wszystkie dymy oprócz chyba tylko białego.
Mają pięćdziesiąt pięć gram, nie?
Tak, pokaż tutaj.
Dymku.
Jest. Złapie ostrość. Ostatnio się gubi strasznie. Czekaj. No daj. Jest.
Jest.
O, pięknie.
Plus minus dziesięć procent.
I biały ma najwięcej.
sto dwadzieścia pięć.
Taki mamy opis wszystkich. Data wyprodukowania z dwa tysiące osiemnasty. Są to dymy
Ale nie, no tu masz też dwa tysiące szesnasty.
dwa tysiące szesnasty jeszcze jest.
Niektóre. Niektóre dwa tysiące szesnasty.
Jeżeli dymy się sprawdzą na naszym kanale i damy ocenę, oczywiście teraz, teraz mamy ten Pyrogang ma inną skalę, nie ma już od jednego do dziesięciu, tylko mamy skalę od jednej do pięciu gwiazdeczek, weteranie.
Normalnie, od jednej do pięciu gwiazdek.
No. Oczywiście z kodem Marcinator macie piętnaście procent zniżki na zakupy Fajerwerki Biegun. I widzimy się za chwilę, bo z manuala robię na automat, zmieniam ten ostrość. Do zobaczenia. Widzimy się już po chwilowej przerwie i weteran będzie odpalał, jak widać, kolor jaki?
Pomarańczowy.
Tak jest, kolor pomarańczowy. Teraz jedziemy na automacie. Jesteśmy w takiej mniejszej hali, ponieważ ta duża już jest niestety nieczynna. Nie wiemy dlaczego. Ale w tej hali y, dosyć duża jest, nie taka mała ta hala. Y, wydaje mi się, nie wiem, będziesz rzucał je, czy będziesz je kłaść?
Rzucę chyba to.
No możemy spróbować rzucić. To tamte kamienie, nie? I będziemy je testować, oceniać.
Jaki to był kolor?
Pomarańczowy.
To jest pomarańcz? Bardziej mi na biały wygląda.
Różowy.
Różowy, nie? Taki dziwny. Nie mamy zbyt jasno tutaj. Co jest za kolor?
Róż bardziej niż pomarańczowy.
Ale śmierdzi.
No, no.
No zobaczymy, zobaczymy. Jak na razie to ładnie. Ale ładnie kopci, nie? Jak na takiego małe...
No, ale gryzący jest strasznie.
Ma... No, gryzie. O, po to jak to ten, jak taki grzyb atomowy. To jest taki bardziej... To jest bardziej...
Pomarańczowy to taki bardziej różowy.
Taki bardziej różowy, no. Puszka się spaliła, oczywiście nie dotykamy tego, bo jest mega gorące. Później jak ostygnie, ostygnie to pozbieramy po sobie, bo nie śmiecimy. Yy, no, dosyć intensywne. Jak na takie małe, to nie są takie najgorsze, nie?
Nieźle, no.
Nieźle, nieźle, ale super też nie jest. Dobra, nie będziemy ten.
No a co ci duże dzieci kolejne.
Zadymimy ją tutaj trochę, bo te, tych dymów to jest trochę sporo. Ha, mam nadzieję, że nikt tu nie przyjedzie, ale...
To zielony.
Tak jest. Na przypale albo wcale. Jaki?
Zielony.
O, zielony to zielony.
Zielony, faktycznie zielony. O, jakiś powolny ty.
No wiesz, też mogły długo leżeć, nie?
Coś go nie słychać nawet.
No lepiej nie podchodźmy, bo jeszcze wiesz, to jest metal. Powoli się rozwija, wiesz?
Mhm. Ale to źle układ tam jest.
Co? Uważaj lepiej.
A w Polsce to nagraj.
Co jest?
To nagraj.
Ło, ty, ale śmierdzi, ty jak gorzej niż gumolit.
Nie śmierdzi, ale jaki fajny efekt tutaj się to wyrasta.
No, zarąbiste jest. Mam nadzieję, że kamera... Nie no, kamera chwyta. No, dosyć takie są... Nie są mocno intensywne, są takie bardziej wolne, ale no...
Takie do zdjęć bardziej mi się wydaje.
O, do zdjęć są w sam raz, no.
Niż do jakiegoś A S G czy coś.
Zarąbiście. Będziesz musiał mi fotę zrobić.
Nagą?
Co?
Nagą fotę chcesz?
A jak? Nie no, nagą nie. Ty, ale to kurde, żeby nie było przypału. <laughs> że się, że się jara. Bo to na zewnątrz może być widać. Czekaj chwilę, wyjdziemy na chwilę na zewnątrz. Zobaczymy, jak to na zewnątrz wygląda. No siwo jest, nie? <clears throat> Ale strasznie gry, gryzie ten dym, aż się wymiotować chce.
Na przypale albo wcale, maniak.
Dobra, dawaj. A tu bliżej. Najwyżej. To jest jaki? O.
Zielony?
Wiesz co mi się tak wydaje? Że je lepiej jest kłaść i odpalać, wiesz? Niż rzucać, wiesz? A wiesz co zrobimy? Resztę dymów pójdziemy na zewnątrz, wiesz? To... Nie?
Czemu?
No urozmaicimy to trochę, nie tylko w pomieszczeniu wszystkie dymy. Zobaczymy jak na, ze na zewnątrz się prezentują, tak? Nie mamy mocnego wiatru. Ale zobaczymy. Jadą. Z orężadą.
Nie polecam ostatni.
Ja to teraz bardziej taki, taki mocny, aż taka wiśnia, nie?
Mhm.
Elegancko.
Gryzie w oczy, nie? W każdym bądź razie.
Ogólnie jak na takie małe metalowe, to ci powiem, że spoko.
No, nie wiem.
Dobra. Widzimy się po małym cięciu, idziemy teraz na zewnątrz, żeby ten, bo tu już ogólnie tak zadymiliśmy, że już ich nie będzie widać. Pójdziemy teraz na łono natury. Tak jest, weteran? Uważaj, nie, nie zabij się.
Tak jest.
<laughs> Yo! Chwila przerwy. A cały czas się nagrywało chyba. Albo nie. Powracamy. I teraz jesteśmy tutaj wśród tych budynków.
Teraz
Oczywiście, żeby nie było, że urbex to nie wandalizm. Tutaj po prostu tylko testujemy, nic nie niszczymy. Co to jest? Kopulują się. Dobrze mówię? <laughs> Chyba tak.
żółwie się kopulują.
Teraz idzie kolor żółty. Wiesz co, postaw go i go odpal. Tak, wiesz, z ziemi.
Tak jest.
Jak mogę cię prosić. Teraz, na, teraz nagrywamy na e, tym. Na ręcznym.
Na ręczny.
Na ręcznym trybie nagrywamy. O. Jest dzisiaj delikatny wiatr.
Delikatnie mocny.
I teraz wam pokazujemy, jak dym zachowuje się, jak jest silniejszy wiatr.
Na wietrze.
Tak na żółty to na razie to tak nie wygląda, bardziej biały. No teraz idzie żółty.
No mało taki intensywny ten kolor.
Tak jest. To oczywiście nie ma co się palić, bo jeżeli chodzi wewnątrz, to masz, macie same betony.
O, teraz, teraz, teraz jest kolor, no.
Teraz jest żółty. Ale ładnie. Ale ładniuś jest. Kolorek. Piękny jesteś. Taki, taki mój jesteś. Taki blu, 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 blu. Ty, ale piękny jest ten żółty.
No.
Na żywo jest mm, bardzo fajny.
Taki bardziej pomarańczowy, ale potem się w żółty zamienia, no.
Ile nam zostało jeszcze dymów? Trzy?
No.
Czarnucha, ten, pójdziemy do pomieszczenia, bo najbardziej przypałowy.
Czarny, biały i niebieski.
Tak. A z czarnym pójdziemy do tego, nie?
Mówię, one tak bardziej do zdjęć, ale, ale gryzą, to nie wiem, czy tak się turbo nadają do tego. No da.
Gdzie nie, no, na, no nadają się na pewno, no wszystkie dymy śmierdzą, ale ten jest obrzydliwy.
No ale ten wyjątkowo gryzie.
Dobra, skończył się, żółty odlatuje przez stworza.
Jednego dyma w życiu stosowałem, tak?
Tak jest. Oczywiście już nie będziemy tam ten. Mowa końcowa to będzie tylko ocena szybka, bez zbędnego gadania, pitolenia i wiecie w ogóle. Yy, oczywiście mówię, yy, dajcie fajny komentarz, co sądzicie o tych dymach, co wy widzicie na filmiku. Ja już ocenę mam w głowie. Możesz odpalać. No jest jedyny minus tych dymów, że nie można ich trzymać ten. O, ładny, niebieski. Nie można ich trzymać w dłoni, bo są metalowe.
O, jaki potężny gość.
Ty, ale ten to ładnie kołtuni.
Ten jest potężny.
Ej, zrób zdjęcie tak z telefonem. Ale zajebisty jest. No men, <clears throat> wchodźcie do opisu, w opisie macie wszystkie linki, także wbijajcie na Marcinator Pyro Skład na grupę. Robimy przeróżne konkursy i nie tylko dla was, mordeczki. Żebyście mieli co wygrać, żebyście mieli co oglądać. Łapa w górę oczywiście pozytywna do góry. No, dosyć ten był fajny.
Niebieski kozak, no.
Kozak.
To biały? I na koniec czarny pójdziemy do pomieszczenia?
Tak, pójdziemy do pomieszczenia. No, myślę, że tam pójdziemy do tego żółtego pomieszczenia. I jak one ostygną, to je zabierzemy ze sobą. Okej, teraz idzie biały, przedostatni dym, produkowany przez Pyro Morawię. Wydaje mi się, że za takiego dyma to maksymalnie dałbym z... ja z dwanaście złotych. Maksymalnie kwotę. No są takie zupełnie inne od innych, nie?
No, no.
Ten ma najwięcej neku, nie? Bo ten ma sto pięćdziesiąt, nie?
Tak, ten ma sto dwadzieścia pięć.
No, przepraszam, sto dwadzieścia pięć neku. Biały, jak lokomotywa. Tylko że lokomotywa... Czekajcie, przybliżymy. Jupi!
To wydaje mi się, że trzeba tą kartkę sobie ściągać jakby przed odpaleniem dymu.
Czemu?
Bo, bo, bo żeby wylot odsłonić, bo tutaj nie do końca, to niby się tam przepala potem.
Ale nie mógłbyś otworzyć tego, kochany. To już jest tak skonstruowane.
Hmm?
To już pokaż tutaj do kamery.
Dogadasz. A, normalnie tą bibułkę se ściągasz, czy tą karteczkę. O, wziąłeś i masz wylot odsłonięte wtedy.
No ale to powinno się spalić pod wpływem temperatury, tak?
No tak, no ale to tam dłużej trwa, nie? Tak spójrz sobie na film.
Pokaż to. A może faktycznie, ale tu nic nie jest napisane, nie? Że tak.
No nie, nie, patrz. Tu miałeś ten pomarańczowy, to tu masz tylko cztery dziurki, a tu z niebieskiego spadło.
Tak. No, uważaj.
Z niebieskiego wyleciało.
No.
No i widzisz, już jest zupełnie, zupełnie inny efekt był przy niebieskim.
No i faktycznie, no. A ten piękny kopci.
Już zupełnie inny efekt był przy tym niebieskim.
Ale strasznie śmierdzą. Duszące są. Fuj. Ale fajny efekt.
Ciuch, ciuch. Może masz rację, no to wiecie, jak będziecie kiedyś takie dymy kupować, to pamiętajcie, żeby najlepiej zdjąć ten dekielek.
No.
Chociaż to jest papierowe, to jest, to jest bibuła jakaś cienka.
To jest papierowe, no mówię. No ale tutaj się nie przypaliło, nie? W tych niektórych. Tutaj ładnie tak wychodziło ze wszystkich.
No biały to kurczę daje radę, ale kurczę... No nie powiem, abyś odpalił taki kurde z dziesięć dwadzieścia na raz, to...
O. O, dziura ty fajnie.
Zobacz to. Końcówka najlepsza.
No.
Dobra, widzimy się po cięciu ostatnim. Idziemy teraz do hali, żeby nagrać wam najbardziej przypałowy czarny dym. Yo.
Tu nagrać z zewnątrz.
Hello!
No.
Wznawiamy odcinek ten. Dobra, jedziemy z koksem, z ostatnim czarnym dymem, wrzucamy go do tej dziury. Poza tym tutaj nic nie ma, betonu. Kurde, szli jak petarda, nie? O, najgorzej jak się pali. Uuu. Ty, to może jest, może jest błąd, żeby ściągać. Jo! Patrz to! Ty może miałeś rację, żeby to ściągać.
No mówię.
Patrz, tak długą kratką wylatuje. Ty, faktycznie.
No przypala albo wpala.
No ale tam nie było napisane w instrukcji.
No nie, no nie było nic tak. Znaczy, instrukcja nie po polsku, to też tak ciężko jest zrozumieć, ale
Jeżeli to tak działa jak teraz, to te dymy są kozak. To co się dzieje?
nie, no może źle odpaliliśmy, może trzeba ściągać tą kartkę.
Nie mam pojęcia.
Zaraz straż pożarna przyjdzie, że się pali albo...
Na przypale albo...
Albo wcale.
Dobra, jak oceniasz dymy?
Dymy? No.
Jeżeli one się palą tak jak czarne, no to już ja...
Tak, jeżeli, jeżeli wszystkie trzeba ściągać ten papier i palą się tak jak to, no to no z trzy i pół nawet gwiazdki bym dał.
Ja też właśnie tak myślałem.
A jeżeli to po prostu czarny tak dymi ostro i nawet jak ściąga się tą kartkę, to jest taka lipa jak w poprzednich, no to to już jest o gwiazdkę mniej, nie? Czyli tam dwie i pół.
Też tak myślę. Znaczy wpierw chciałem dać trzy, ale teraz daję trzy i pół. Nawet można by było podkręcić do czterech, ale no nie... Chociaż wydaje mi się, że na te trzy i pół gwiazdki zasłu...
Zależy jak to działa przy tych kartkach.
zasługują. Mm, bo mówię, nie są też najgorsze. Cały czas patrzę, jak się pali. I ten wylatuje. Juhu. No mówię, jeżeli się... O, patrz to, stabilizacja. Ostrość, łap o nas. No. No jeżeli mój odcinek się spodobał, macie wszystko w opisie. Wbijajcie na nasze kanały, na maniakpiro, na sklepik.
Tak jest. Na sklepik Biegun Fajerwerki.
I wbijajcie na grupę Marcinator Piro Skład.
Wpisujcie kod Marcinator.
Marcinator. Eee.
Minus dwieście procent. Jest, jest, jest biegun dopłaca.
Ha, ha, ha. Tak jest. Fajerwerki biegun, yo, the best, is very nice, good, yo. Piękny angielski, nie? Łamany, ale może być, nie?
Perfect English.
Do następnego odcinka, jeżeli to... No, ja zbombałem. Miało być inaczej. Do następnego odcinka, trzymajcie się ciepło. Na razie.
Cześć!
Wiadomo, ludzie, ludzie muszą to zrobić, bo ludzie są jacy?
Ciekawscy.
Tak jest! Zaglądaliśmy jeszcze do środka y, owego takiego metalowego dymu od Pyro Moravii. I tak naprawdę one są puste w środku. Mają tylko te wypalone ten, ten kolor dymu, nie?
Mm. Jak ty, maniak.
Ha.
Pusty w środku.
Chyba ty. Nie no, ogólnie patrząc na to, no to tak to wygląda, a ogólnie, o, to jest takie, można powiedzieć, aluminium bardziej niż metal. Chociaż aluminium mogłoby się sto...
Aluminium.
Chociaż nie no, aluminium w jakiejś tam danej temperaturze się topi. Bardziej alu, nie? Alu to będzie.
Nie. No może tak być, no.
No jedyny jest minus, jedyny tylko minus tych dymów jest to, że można się oparzyć. Po prostu wyrzucamy i trzeba czekać, aż ostygnie pucha, nie?
A jak?
A teraz bierzemy siatkę i sprzątamy.
Bo zrobicie se auka.
Tak jest. Dobra, bierzemy siatę i sprzątamy, także tak to wygląda. Na razie.
Maniak zębami będzie zbierał. Pa.
Wybierz style.